Biesu. Biesu. Dawaj tego kija. Dawaj go. A uważaj teraz, bies. Opa! Bierz go. Bierz go. Przynieś kija. Tak, przynieś kija. Przynieś. Przynieś. Przynieś kija. Przynieś kija. Przynieś. Tak, dobry pies. Przynieś. Strusił. Przynieś kija. Przynieś. Niż ty. A ja pójdę po niego, patrz. Przynieś kija. Przynieś kija. Dobry pies. Dawaj go. Stój! <laughs> Tak, tu już jesteśmy. Tam wędkarze. Tam wędkarze. Dobra, starczy. Na ląd. I dawaj go. Dawaj go. Tędy idziemy, chodź.